Szczęść Boże, kochani, witam na naszej środowej katechezie. Dzisiaj takie dwie rzeczy, są takie raczej dwa, dwie odpowiedzi, bo dostałem dwa pytania. Pierwsze pytanie takie typowo biblijne, drugie pytanie troszeczkę z zakresu teologii, ale odwołujące się do tego, co już mieliśmy. Pierwsze pytanie biblijne odnosi się do takiej kwestii związanej ze Starym i Nowym Testamentem, a konkretnie ze Starym i Nowym Przymierzem. Otóż pytanie brzmiało, czy ze względu na pojawienie się Jezusa Chrystusa, ze względu na Nowy Testament i to, co dokonał Jezus Chrystus, czy Stare Przymierze przestało istnieć? A w związku z tym jest to pytanie bardzo racjonalne o istnienie narodu wybranego, o istnienie Izraela. I moi kochani, odpowiadając, powiem tak, to jest temat rzeka. Tak ogromny temat to jest. I tutaj naprawdę, jeżeli zaczniecie szukać literatury biblijnej, egzegetycznej, problem polega na tym, że ilość tematów, które trzeba rozpoznać i rozeznać, <clears throat> jest tak złożona i tak przepotężna, że temat wydaje się no, niesamowicie trudny. Ale troszeczkę spróbuję jakby naświetlić kilka rzeczy, które mogłyby rzucić jakąś odpowiedź. Pierwsza sprawa. Musimy rozróżnić pomiędzy dwiema bardzo zasadniczymi rzeczami, jeżeli chodzi o Stary Testament, bo bardzo często nam się kojarzy przymierze na Synaju z otrzymaniem prawa. A to są jakby dwie zupełnie inne rzeczy. Przymierze pomiędzy Bogiem a człowiekiem, a otrzymanie prawa to są jakby zupełnie dwa różne wydarzenia, które dzieją się w Starym Testamencie. Owszem, one są ze sobą połączone, one ze siebie wynikają. Tutaj jakby tego nie, absolutnie nie, nie podważam, to, to, to nie, nie o to chodzi. Tylko teraz prawo jakby jest rzeczywistością, która istnieje bez względu na przymierze. Czy ono trwa, czy nie. Prawo Boże zostało określone. Bóg określił, jak człowiek ma żyć. To jest akurat coś, co jest jakby w ogóle niepodważalne. Tak? W związku z tym prawo trwa. Tak? Tu nie ma czegoś takiego, że teraz dziesięć przykazań jest nieobowiązujące. Bóg powiedział, jakie jest prawo. Tak? Natomiast przymierze i teraz rzeczy wynikające z przymierza, no tutaj natomiast wygląda sytuacja już troszeczkę inaczej. Doskonale wiemy, że przymierze, to które zostało zawarte na Synaju, no według proroctwa Jeremiasza, tutaj trzynasty czternasty rozdział się kłania, no zostało zerwane. Za co Izraelici zostali ukarani niewolą babilońską.
I teraz no, zaczyna się cały problem właśnie z interpretowaniem poszczególnych fragmentów Pisma Świętego, tych związanych i ze Starym Testamentem, i z Nowym Testamentem. W Starym Testamencie też będziemy mieli jeszcze dalej proroka Jeremiasza, który też zapowiada odnowienie przymierza przez samego Pana Boga. W jaki sposób to odnowienie przymierza będzie się miało dokonać? Jeremiasz rozróżnia jakby dwie rzeczy. Pierwsza sprawa, Pan pokazuje przez Jeremiasza, że w przymierzu synajskim została człowiekowi przekazana Tora i zostało przekazane człowiekowi przykazanie, które zostało zapisane na tablicach, które zostały zamknięte w arce. I cały problem polegał na tym, że dosłownie Izraelita miała przed sobą, to się posłużę oremusem, dosłownie ma prawo przed sobą. Dosłownie, prawo, księgę. Tak? Ma dosłownie księgę przed sobą. I problem prawa tego Starego Testamentu polegał na czym? Żeby ją czytać, trzeba umieć czytać. To po pierwsze. A po drugie, prawo było zamknięte w Arce Przymierza. W związku z tym było pewne ograniczenie. Dlatego też byli powoływani ci, którzy to prawo mieli tłumaczyć, mieli je wyjaśniać. No i okazało się, znowuż prorocy o tym mówią, że to są ci owi właśnie pasterze najemnicy. I znowuż zaczyna się cały problem właśnie teraz wykładania i rozumienia prawa. Niemniej jednak no, Izraelici jakby zro... oni zatracili sens przymierza w wykonywaniu woli Pana Boga. I to jest właśnie rzecz, która została przez nich zatracona. To jest pierwsza kwestia. Jak ma się dokonać odnowienie? Odnowienie ma się dokonać w ten sposób, że prawo Boże, nowe prawo Boże, będzie zapisane w sercu człowieka. Ale teraz nowość prawa Bożego nie polega na tym, że ono będzie zupełnie inne, że stare zostanie przekreślone, tylko to, co do tej pory było zapisane dosłownie symbolicznie w księdze, będzie w sercu człowieka, to jest po pierwsze, i będzie z nowym wyjaśnieniem. I teraz tutaj właśnie chociażby kłania się działalność Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, Jezus nie spisał ani jednej księgi. Ewangelia jest głoszona słowem. Jezus głosi słowem. Po co? Po to, żeby tutaj właśnie prawo w sercu się zapisało. I co więcej, właśnie nowość prawa to jest cały temat związany z kazaniem na górze i z ośmiu błogosławieństwami. To jest tak, tak nieodkryty fragment Pisma Świętego, że naprawdę tutaj mamy no, no duże zaległości. Naprawdę warto, warto wracać do tych ośmiu błogosławieństw.
I to jest jakby jedna kwestia. I co więcej, dzisiaj tak naprawdę możemy też dzięki Chrystusowi, dzięki Ewangeliom powiedzieć jasno i wprost, że prawo zawiera się tak naprawdę w dwóch przykazaniach. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. I dopiero z tej perspektywy wszystkie inne prawa mogą być odczytywane, które były dane. Z tej perspektywy wszystkie prawa Starego Testamentu mogą być odczytywane. Z tej perspektywy wszystko, co się dzieje, może być, być odczytywane. Więc to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia to są oczywiście listy świętego Pawła. No i teraz tam zaczyna się oczywiście też cała jazda z adresatami i tak dalej, bo w zależności do kogo święty Paweł pisze. No i są porównywane, że właśnie no, sta- że prawo Starego Testamentu jest prawem ku śmierci, no jest prawem zniewalającym człowieka. No ale właśnie nie dlatego, że było błędne, tylko dlatego, że było błędnie rozumiane. I tutaj właśnie też pojawia się chociażby ta kwestia związana z no, tak zwanym Soborem Jerozolimskim, czyli powstaje pytanie, czy bracia pogańskiego pochodzenia muszą zachowywać e, Torę. Znaczy, czy trzeba ich obrzezać, czy oni muszą jakby zachować wszystkie przepisy wynikające z prawa mojżeszowego. No i odpowiedź jest jasna, nie. Z tego względu, że po pierwsze, nie są oni jakby do tego zobowiązani, tak, bo nie urodzili się narodem wybranym, a druga sprawa, nowość e, przymierza, jakie przynosi Chrystus. Kolejna rzecz, która się pojawia, która jest też jakby taką kwestią, e, to jest też sprawa e, dotycząca funkcji narodu wybranego. Izrael jako naród wybrany miał przygotowywać Izra- świat cały na nadejście Mesjasza. Mesjasz nadszedł. W związku z tym już nie trzeba przygotowywać świata na nadejście Mesjasza. Kolejna rzecz to jest to, że jeżeli dzisiaj byśmy chcieli oceniać tą sytuację, bo to domyślam się, że to nie dotyczy tylko i wyłącznie przeszłości, ale to jest przede wszystkim też pytanie o, o teraźniejszą sytuację. No właśnie, co z narodem wybranym? No prawda jest taka, że naród wybrany zasadniczo według interpretacji arcybiskupa Vanua no już nie jest potrzebny.
Bo oni już nie spełniają swojego zadania. Oni faktycznie mm, tak naprawdę mieli to zadanie spełniać wtedy, kiedy świat mieli przygotowywać na nadejście Mesjasza. W tej chwili oni absolutnie już tego nie muszą spełniać. Więcej, powstaje się inny problem. Skoro przymierze bazowało na świątyni, na kulcie ofiary, a wiadomo doskonale, że od roku siedemdziesiątego świątyni nie ma. Tutaj oczywiście zostaje cały dyskusyjny synod w Jamne, które e, chyba dwadzieścia kilka lat po zburzeniu świątyni, czyli mniej więcej dziewięćdziesiąty setny rok, e, zostaje zwołany przez Żydów. No i jest przejście z judaizmu świątynnego na judaizm rabiniczny, czyli ten, który dzisiaj znamy. Ale tam nie ma kultu, nie ma ofiary, nie ma ołtarza, nie ma arcykapłana, więc no, mamy, że tak powiem, dosyć poważny problem. Co więcej, tak naprawdę spełniło się pismo, że Jerozolima będzie zburzona. Tak, czyli że nie będzie świątyni jerozolimskiej. Więc teraz e, jaka jest funkcja narodu wybranego? Czy funkcjonowanie Izraela jest zasadne i sensowne? Zasadniczo święty Paweł powiada tak, ale mają oni wtedy zachowywać wszystkie prawa przymierza. W jaki sposób oni to robią, w jaki sposób oni to tłumaczą, interpretują, absolutnie tutaj trudno mi powiedzieć, trudno jakby zgłębić mi w tej chwili w takim krótkim czasie tą wiedzę, bo no po prostu trzeba było porozmawiać z Żydem, z rabinem. Ja absolutnie nie wiem, w jaki sposób dzisiaj jest tłumaczone jakby funkcjonowanie narodu wybranego, w jaki sposób oni jakby uzasadniają właśnie no, trwanie przymierza, jakby sensowność tego przymierza. Ale niemniej jednak no, pytanie jest ważne, więc e, czy mamy jednoznaczną odpowiedź mm, odnośnie jakby, że co do Starego Nowego Przymierza, to tutaj jakby myślę, że nie ma problemu, bo my jakby rozumiemy jego i istotę i sens. Że w tej chwili to, co zadziało się przez Jezusa Chrystusa, nie jest jakby zniszczeniem tego, co było w Starym Testamencie, ale dosłownie unowocześnieniem, jakby da, daniem nowego zapału i daniem nowego zrozumienia. Natomiast e, co do kwestii związanej z istotą narodu wybranego, a to mówię, kwestie związane z istnieniem świątyni, z istnieniem ofiary, kultu i tak dalej, no nie istnieją. Szczerze, tutaj proszę absolutnie mnie źle nie zrozumieć, No ale my jesteśmy jako chrześcijanie, jako katolicy bardziej żydowscy niż sami Żydzi, tak? Bo my mamy do dnia dzisiejszego ołtarz, my mamy ofiarę, owszem bezkrwawą, my nie musimy jakby składać baranka, bo został on już raz złożony, mamy ofiarę doskonałą. My mamy księgę, chociaż religią księgi nie jesteśmy, więc zasadniczo no, pod względem kwestii przymierza, no to znowuż my jesteśmy jakby no, bardziej <laughs> niż oni sami. Oczywiście pozostaje kwestia związana ze szczegółowymi przepisami Starego Testamentu. To znowuż prawa Starego Testamentu, przepisy Starego Testamentu, one też muszą być interpretowane w konkretnym kontekście. Ich nie da się jakby interpretować tylko i wyłącznie z perspektywy dosłownego odczytania. Bo tutaj na przykład pojawia się właśnie taka kwestia związana, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, i przepisu w Starym Testamencie, który mówi jasno, że nie wolno czynić rzeźby Pana Boga. Tak? Nie wolno czynić, czynić rzeźby w ogóle żadnego człowieka. I ortodoksyjni Żydzi na przykład absolutnie nie uznają jakiejkolwiek figury. Nawet dochodzi do tego, że w Jerozolimie, w miejscu w pobliżu, gdzie znajduje się wieczernik, stoi, to jest tak zwany Syjon chrześcijański, stoi figura króla Dawida. To ortodoksyjni Żydzi chcieli zniszczyć tą figurę, bo właśnie przykazanie mówi, nie wolno, nie będziesz nie czynił żadnej podobizny. No i teraz oczywiście interpreto, interpretatorzy Pisma Świętego, chrześcijanie tutaj z jakby baptystycznych stron i mocy, no właśnie cytują ten argument i się pytają, dlaczego w Kościele katolickim są obrazy, krzyże, dlaczego czcimy świętych, nie, nie oddajemy czci Panu Bogu. No ja mówię, no okej, to teraz po pierwsze nie rozumiesz ani przykazania Starego Testamentu, a po drugie nie rozumiesz sensu, dlaczego my tworzymy figury, tak, obrazy, tak jak na przykład tutaj za mną te ikony, wszystko tak dalej, tak dalej, krzyż, nie, dlaczego jest na, namalowany, czemu na przykład go sobie zawieszamy. To jest znowuż jakby temat na zupełnie, zupełnie oddzielną katechezę. Sens był odnośnie przymierza. Właśnie, więc tutaj no mówię, no temat jest niesamowicie złożony. Ja może pod, pod, pod opisem do tej katechezy właśnie wrzucę, wrzucę materiały, dwa linki albo dwa P D F-y, zobaczymy, czy to się uda zrobić. Ale szukajcie, jeżeli w opisie coś znajdziecie, to, to, to znaczy, że mi się udało to dokonać. No i myślę, że dodatkowa lektura właśnie na, na pogłębianie wiedzy. A drugie pytanie, drugie pytanie było dotyczące katechezy wtedy, kiedy byliśmy mniej więcej w okolicach Świąt Zmartwychwstania Pańskiego. I pytanie dotyczy kwestii, w której ja poruszyłem taki, czy powiedziałem takie zdanie, że z perspektywy teologicznej zmartwychwstanie Chrystusa nie było potrzebne. No i oczywiście tutaj osoba pytająca się stwarza pytanie pod tytułem, no dobrze, ale u świętego Pawła, sam święty Paweł mówi, że gdyby nie zmartwychwstanie Chrystusa, nasza wiara byłaby bezsensowna. I oczywiście to jest prawda, to co powiedział święty Paweł. Tylko teraz moje, moje zdanie, mój cytat, że zmartwychwstanie Jezusa nie byłoby potrzebne, to jest tylko i wyłącznie konstrukcja teologiczna, to znaczy to jest pewne rozmyślanie teologiczne. Bo co sprawiło zbawienie człowieka? To, że Jezus zmartwychwstał, czy to, że Jezus ofiarował siebie za ludzi? Odpowiedź B. To, że Jezus ofiarował siebie za ludzi. Tak? Więc fakt zmartwychwstania jest faktem niepodważalnym. Ono było zaplanowane w historii zbawienia. Ono było konieczne i potrzebne do tego, żeby apostołowie mogli uwierzyć. Do tego, żeby Chrystus również przez swoje zmartwychwstanie dał nie tylko świadectwo o tym, że żyje, ale żeby również też było można zrozumieć istotę zmartwychwstania, a jednocześnie uprawomocnić to, co do tej pory się działo. Więc moja wypowiedź, cytowana tak naprawdę, bo ja cytowałem Benedykta szesnastego, wtedy jeszcze kardynała Ratzingera, jest tylko i wyłącznie konstrukcją czysto teologiczną. Ratzinger po prostu się zastanawiał, a co by było, gdyby na przykład się okazało, że odnajdziemy inny grób i okaże się, że to będzie prawdziwy grób Chrystusa i okaże się, że w nim będzie szkielet. Tak? W związku z tym, co wtedy? Czy całe chrześcijaństwo traci sens? Odpowiedź brzmi nie. Bo ofiara została zapłacona. Tak? Chrystus umarł za człowieka. Człowiek może być w niebie. Natomiast to jest tylko i wyłącznie czysto teoretyczne rozważanie. Bo doskonale wiemy, że grób był pusty. Tak? Doskonale wiemy, że ten grób, do którego pielgrzymuje się w Jerozolimie, to jest ten prawdziwy grób. I tam nikogo nie ma. Tak? On jest pusty. Jezus żyje, Jezus zmartwychwstał i jest pośród nas. Koniec, kropka. Tak? Więc absolutnie to nie jest jakieś w tej chwili podważanie czy zaprzeczanie faktu, który się stał, ale to jest no, teoretyzowanie, to jest właśnie takie filozofowanie w teologii. Tak? To są właśnie takie konstrukcje, kiedy my po prostu mając Nie posiadając jakiejś wiedzy albo posiadając wiedzę z różnych źródeł, staramy się tworzyć jakiś konkretny obraz, konkretną odpowiedź. Dla przykładu taka historyjka. Powiedzmy, że mój znajomy, z którym się kiedyś pokłóciliśmy, organizuje największe wesele w mieście, ale nie chce mnie na nie zaprosić i nie chce, żebym się o tym dowiedział. I nie informuje mnie o tym, jest ogólnie zmowa milczenia. Ale co ja zauważam? Ja zauważam, że wszyscy kwiaciarze w mieście na jeden dzień organizują potężne bukiety kwiatów. Widzę, że wszyscy kucharze zaczynają gotować i to są takie naprawdę super dania i oni wszyscy gotują na jeden dzień. Widzę, że w mieście pojawiają się najlepsze zespoły muzyczne. Widzę, że będzie wyłączona część miasta, jest wynajęta największa sala bankietowa. Czyli ja wprost nie posiadam informacji, że będzie największa impreza, największe wesele, ale fakty, które są dookoła, jakby przekonują mnie o tym, że coś się będzie działo. Tak samo jest tutaj. Teologowie czasami właśnie zdobywają jakąś odpowiedź nie na zasadzie takiej, że mogą to przeczytać wprost w Piśmie Świętym, czy usłyszeliśmy dany, daną prawdę, ale na podstawie innych właśnie dowodów jesteśmy w stanie konstruować pewne rzeczy. I właśnie w taki sposób to się dokonuje w teologii. Właśnie wtedy powstają różnego rodzaju właśnie teorie. Na przykład inna teoria, a co by było, gdyby istnieli kosmici? Pod względem sakramentalnym. Ochrzcić kosmitów czy nie? No wyobraźcie sobie, że dzisiaj na wasze podwórko wylądował spodek kosmiczny. Otwierają się drzwi, wychodzą kosmici, są nastawieni pokojowo. I co teraz? Zewangelizować czy nie zewangelizować? Zaprowadzić do księdza proboszcza, żeby ochrzcić, czy nie? Będzie bierzmowanie, czy nie będzie bierzmowania? Już wiem, że co niektórzy z was się śmieją. Ale wierzcie mi, w latach trzydziestych e, świętej pamięci ksiądz profesor Sawicki, nasz uczony z Pelplina, teoretyzował na ten temat. Tak? Pierwsza sprawa, którą on powiedział, że to, co rozpatrujemy, to jest czysto teoretyczne, bo teologia zajmuje się tym, co jest, ale no właśnie, czysto teoretycznie to też rozpatrujemy. I co powiedział ksiądz profesor Sawicki? Ksiądz profesor Sawicki powiedział rzecz bardzo prostą, że jeżeli okazałoby się, że gdziekolwiek indziej jest życie i to, kogo spotkamy, to jest osoba, to jest człowiek, owszem, on może być nawet na różnym etapie rozwoju i ewolucji. Oczywiście, że tak, ale to jest człowiek. W związku z tym jego też dotyczy historia zbawienia.
A jeżeli okaże się, że to jest zwierzę o wiele bardziej inteligentne od nas, które nawet um, potrafi, no właśnie, tak inteligentne, że rozwinęło właśnie zręby nauki, było w stanie poznawać zasady przyrody, świata, tak dalej i rozwinęło się do takiego etapu, że jest w stanie na przykład podróżować jakieś zwierzę właśnie z prędkością światła, czy jakąś tam inną prędkością i, i pojawiać się w najróżniejszych zakątkach wszechświata, również na Ziemi, to to jest zwierzę. I w związku z tym zwierzę, wiadomo, kotka, pieska nie chrzcimy. Więc to jest też kolejne zwierzę, które nie przyjmie chrztu, bo to nie jest osoba. Więc właśnie. Ale to jest tylko i wyłącznie czysto teoretyczne. Więc moi kochani, na razie nie ma żadnego dowodu, że istnieje U F O. U F A nikt nie widział. Jakby co, kosmitów jak na razie nie ma. Kiedy byłem w Toruniu, w planetarium, to raczej tam wszyscy się skłaniali w planetarium, że niestety we wszechświecie istnieje po prostu jedna wielka pustka. W takim sensie, że nigdzie nie ma życia takiego jak my. Że tak naprawdę wszystko wskazuje, że jesteśmy po prostu sami. A cały wszechświat, to już jest moja odpowiedź, jest tak naprawdę stworzony tylko i wyłącznie dla nas. Żebyśmy mogli się zachwycić wielkością tego, który to wszystko stworzył. Więc moi kochani, e, tak to właśnie wygląda z teologią, tak to właśnie wygląda e, z takim właśnie główkowaniem się. Myślę, że u co niektórych już tak się po prostu czoła zmarszczyły, już co niektórzy po prostu aż głowa boli od tego wszystkiego, żeby, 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 żeby myśleć i tak dalej. No ale tak to wygląda. Tak właśnie wygląda to konstruowanie teologii, filozofii. Tutaj to jest naprawdę bardzo, bardzo arcyciekawa jakby część i dziedzina e, nauki, bo to jest nauka. E, to jest też konkretna wiedza, e, że naprawdę polecam wam, abyście też sami próbowali właśnie czytać książki teologiczne. Nie tylko takie popularno-naukowe, nie tylko jakieś takie lekkie, ale czasami troszeczkę grubszej teologii, nie tylko teologii duchowości, bo to one są też bardzo fajne, ale nie bójcie się łapać teologii dogmatycznej, nie bójcie się łapać teologii moralnej, fundamentalnej. O, to jest, to jest dopiero ciekawa teologia. Więc tutaj polecam, polecam naprawdę zdobywanie takiej wiedzy, więc mam nadzieję, że troszkę zamieszałem, parę odpowiedzi dałem i mam nadzieję, że coś z tej katechezy wyniesiecie dla siebie. Wszystkiego dobrego dla Was, kochani. Spokojnego dnia, spokojnego wieczoru. Wszystkiego, co najlepsze. Z Bogiem. Pa.